Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Mm, oczywiście z całego serca Was witam. Mam nadzieję, że macie tak cudowny dzień jak mój. Mój się rozpoczął przepięknie. E, muszę Wam powiedzieć, że nie mogę się doczekać, bo dzisiaj ma przyjść przesyłka. Przesyłka, e, która... Znaczy inaczej, zawartość przesyłki, e, którą rozważałam, powiem Wam szczerze, już dobre pół roku. I tak e, cały czas odwlekałam, odwlekałam ten zakup, ale w końcu stwierdziłam nie. Powstaje nowa szafa e, w mojej kuchni. E, tyle się ostatnio rzeczy mm, zadziało, że po prostu czas na nowe, czas na porządki, czas na to, żeby rzeczywiście zacząć myśleć o tym miejscu i o tych rzeczach jako mm, czymś, co ma mi posłużyć na lata i coś, co ma być w jednym stylu. A co to takiego będzie? Słuchajcie, no to żadna tajemnica. Mm, tak naprawdę w tytule macie napisane, czego ta przesyłka będzie dotyczyła, więc jeżeli chcecie zobaczyć, na który zestaw ja się zdecydowałam, po prostu zasiądźcie wygodnie, zabierzcie sobie coś dobrego do picia, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku. A my co? Zaczynamy! Wczoraj, moi drodzy, odebrałam duże zamówienie z AliExpress i tutaj między innymi zamówiłam sobie taką dynię. Jak widzicie, u mnie już powoli klimaty jesienne się zbliżają. Myślę, że bardzo fajną taką sobie zrobię aranżację. Um, I powiem Wam szczerze, jeszcze się przymierzam do jednej takiej srebrnej, dużej dyni um, z Home and You, więc mam nadzieję, że również będzie moja. Ale to będzie taki właśnie na tea lighty, taki, taki lampionik, więc... A to jest piękna dekoracja, oczywiście w tym można też zjeść zupę, czy trzymać jakieś też słodycze. No pomyślę, ale myślę, że bardzo fajnie to sobie zaaranżuję. Być może Was też, kochani, zainspiruję. Także szukajcie sobie takich rzeczy, bo myślę, że to jest też bardzo mm, ładna ozdoba. No i przede wszystkim coś praktycznego. No, także jesienne klimaty u mnie zaczynają powolutku wjeżdżać na salony, jak to mówią. A Wy dajcie mi znak, czy Wy już czujecie ten powiew jesieni, czy jeszcze jesteście jedną nogą albo obiema nogami w tych klimatach wakacyjno-letnich, bo ja już powiem Wam szczerze, naprawdę mocno zastanawiam się nad tym, jak ogarnąć zimowe klimaty, czyli mój ukochany film odnośnie mojej zimowej wioski, a w tym roku przybędzie mnóstwo ciekawych, fajnych, być może troszkę bajkowych przedmiotów, tak żeby ubarwić mój przepiękny parapet. No, będzie ciekawie.
Zakupy jak co zawsze, jak co każdy film, albo przynajmniej staram się, żeby w każdym filmie Wam pokazać, co, co sobie wybrałam, co sobie kupiłam w tym razem w Carrefourze, moi drodzy. I mamy tak, jajka z wolnego wybiegu. Wzięłam sobie rukolę i roszponkę. Do tego ostatnio Wam pokazałam też miechunkę. Bardzo ciekawy owoc, więc jestem ciekawa, czy tym razem będą dobre. Bo ostatnio miałam problem. No ale dobra, nieważne. Marchew gorgonzola po raz e, któryś też jest bardzo dobra. Na kanapki, do różnego rodzaju tam desek z serami i tak dalej, i tak dalej. Um, tutaj mamy ser bałkański z mleka owczego i koziego. To jest mieszanka, czyli to jest taka bardzo fajna, przyjemna feta, z której też chcę coś fajnego zrobić. Taki sos z pomidorami, z czosnkiem, z może jeszcze z cebulką, zobaczymy. Ten ser Wam bardzo polecam, on jest świetny. Rzadko go można spotkać w Carrefourze, ale jak jest, to bierzcie. Castello, bardzo dobry, Dana Blue. Do tego jeden z moich ulubionych też serów, serów, jogurtów bałkańskich i jeszcze mam tutaj zwykły, naturalny serek śmietankowy z Piątnicy. Jak będę robiła te moje serniczki, przyda się. I wzięłam sobie jeszcze Kerrygold. Ja wiem, że niektóre z Was mi pisały, że Kerrygold to macie tylko i wyłącznie takie sery żółte. Natomiast patrzcie w różnych takich nawet mniejszych sklepach, bo wiem, że ten Kerrygold występuje i możecie go dostać. Zazwyczaj właśnie jest on w wersji cheddar, ale jak znajdziecie ten irlandzki, to jak najbardziej, kochani, bierzcie w ciemno, bo będziecie zadowoleni. No to tak, wszystkie moje zakupy. Wkładam co do lodówki, do lodówki, do szafy, do szafy, to co potrzebne. No, ale liczę na miechunki, że będą pyszne. Kochani, widzicie te dwa ogromne kartony? Hmm, hmm. Postanowiłam, że skoro tak naprawdę robię sobie już taki komplementarny porządek w, w kuchni i będę robiła tą dodatkową szafę, będę różne rzeczy sobie tam, będę sobie różne rzeczy tam układała, to postanowiłam, że też wymienię parę garnków, bo jak wiecie, już Wam też kilkukrotnie mówiłam, że się do tego przymierzałam, ale nigdy jakby nie było okoliczności. Natomiast stwierdziłam, że to jest bardzo dobry czas, była też bardzo dobra cena, kupiłam zestaw Tefala. Mam jeden garnek, taką patelnię garnek, I bardzo jestem z niego zadowolona. Kupiłam, nie wiem, jakiś rok temu może, może nie cały rok temu. I powiem Wam, że jestem właśnie z tego rodzaju zadowolona. Boże, cały czas gadam, a jeszcze Wam nie pokazuję. No ale dobra, do, do rzeczy. W każdym razie kupiłam właśnie jeden na wypróbowanie i tutaj chyba też będzie jeden taki ten garnek patelnia w tym zestawie. Także zaraz Wam pokażę. Natomiast chciałam go wypróbować, przetestować sobie przez dłuższy czas i stwierdziłam, że jeżeli będzie ok, to wtedy kupię już cały zestaw. Do tego zestawu będą też jakieś łyżki takie do kompletu, ale to wszystko, kochani, Wam powiem. Dobrze, dosyć gadania, odpakowuję moje kartony. Dobrze, moi drodzy, pierwszy garnek to jest taki rondelek. Nie jest za ciężki, ale powiem Wam, że on jest ze stali nierdzewnej. Tutaj ma też bardzo fajną rączkę, która się nie nagrzewa, więc też będzie super. Dalej mamy garnek dwa i pół litra i do tego mamy pokrywkę. To jest ten komplet, zobaczcie, to jest komplet tych chochli różnych. Tutaj mamy taką trzepaczkę, łopatka, e, chochla, taka łyżka, nabierka. To jest pewnie do przerzucania różnego rodzaju mięs, czy też, no wiecie, no do czego taki widelec się używa. I jeszcze taka płytka, łyż, łyżka, e, na przykład do sosu, czy do czegoś. Także bardzo się cieszę. Tu mamy pokrywkę do większego garnka. Tu mamy garnek cztery i pół litra również z pokrywką. I patelnia, nawet nie pamiętam ile ona ma średnicy, ale jest też bardzo, bardzo fajna. Więc szukam teraz w tym drugim pudełku tą drugą patelnię, o której Wam mówiłam, ale jest fajna, bardzo mi się podoba. I tu, moi drodzy, jest właśnie ta patelnia, ten garnek, który ja już mam, e, z pokrywką, mm, także dlatego się zdecydowałam. I teraz powiem Wam szczerze, że cały zestaw miał pięć elementów, dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście w sumie elementów, ale dobrze. E, zdejmuję kamerę ze statywu i Wam pokazuję wszystkie poszczególne elementy. Mamy to, kochani. <clears throat> To jest jeden garnek, o którym Wam powiedziałam. Tutaj jest patelnia e, i akurat te wszystkie garnki są ze stali nierdzewnej.
I mają tę funkcję nieprzywieralności dań. Dlatego też ważną dla mnie rzeczą było to, żeby rzeczywiście one mi starczyły naprawdę na lata. One mają dziesięć lat gwarancji, jeżeli chodzi o tę stal nierdzewną. I przede wszystkim, co też jest ważne, mają grubą powłokę tutaj od dołu, co powoduje, że potrawy, które gotujecie, one się równomiernie nagrzewają. Tutaj do tego zestawu mamy garnek dwa i pół litra, tak jak Wam pokazywałam. Tutaj możecie zobaczyć. Do tego litrowy taki um, rondelek i tutaj mamy garnek, nie wiem czy zobaczycie, cztery i pół litra. Także tak, kochani, co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć o tym zestawie? Podobno właśnie te pokrywki, dlatego mają taki troszkę dziwny kształt, ponieważ ich zadaniem jest stanie takie, dlatego one mają taki właśnie dziwny kształt, powiedzmy, żeby można ich, że można je postawić na przykład na blacie i nic się nie będzie działo, ona nie będzie nam, wiecie, tańcowała na stole, z czym ja czasem miałam niestety, ale problem. Dobrze, kochani, tutaj jest, jeżeli chodzi o ten zestaw Daily Cook. Jego możecie również wykorzystać, o, zobaczcie, na indukcję, więc też tutaj z tym nie ma problemu. Um, hmm, co tutaj jeszcze, kochani? Tu o tej nieprzewieralności Wam powiedziałam. Dodatkowo, o tutaj, o, tu mamy po polsku, czyli mamy tak dziesięć lat gwarancji. Um, dodatkowo najwyższej jakości, jakości stal nierdzewna e, i nadają się do recyklingu, oczywiście bez rączek. Także to też jest bardzo fajna opcja, jeżeli my zwracamy na to uwagę, a uważam, że w dzisiejszych czasach naprawdę warto o tym pamiętać. Jeżeli jest taka możliwość, to kupować rzeczy, które można recyklingować. Ot tak, kochani. No i tutaj te wszystkie łopatki, um, przyrządy, które nam są niezbędne w kuchni. Myślę, że to też jest bardzo fajny dodatek. Ot tak, kochani, się bardzo cieszę. Wszystko wędruje w zmywarce. No i czas na używanie. Resztę garnków już wyrzuciłam i to też jest bardzo ważna rzecz, bo można je myć w zmywarce, więc jak najbardziej, kochani, tutaj to był też dla mnie bardzo ważny punkt przy zakupie tych właśnie garnków. Dobrze, kochani, ja się bardzo cieszę z tego zestawu. No, dajcie mi znak, czy wy wymienialiście garnki. Oczywiście chciałam sobie kupić takie znacznie, znacznie droższe Stila, ale powiem Wam, że um, Steel chyba bodajże Steel, ale no niestety nie mogłam sobie pozwolić. Natomiast ten cały zestaw, mam tutaj paragon, już Wam mówię, Za cały zestaw, kochani, zapłaciłam pięćset dziewiętnaście złotych, więc uważam, że jest to bardzo, bardzo dobra cena. Podlinkuję Wam ten zestaw, jeżeli macie ochotę, to sobie go kupcie albo zerknijcie na niego. Ale cieszę się, bo wszystkie już będę miała do kompletu i nie będę miała żadnego miszmaszu, bo wiecie jak to jest, latami się zbiera, kupuje się różne um, garnki, zupełnie nie, nie od pary, po to, żeby tylko móc gotować. A tym razem będę miała cały piękny zestaw. Z tego, co tutaj widzę, to jest zestaw tylko tych wszystkich, tutaj zobaczcie, trzech garnków i tej patelni, a to widocznie było dokoptowane i zrobiony taki zestaw dodatkowy. No, ale mimo wszystko jestem zadowolona. I tak, kochani, ja będę kończyła tego vloga. Eee, wczoraj się miałam do Was odezwać, pożegnać, zakończyć tego vloga, ale nie udało mi się, więc dzisiaj po nagraniach stwierdziłam, że włączę kamerę i e, no muszę to zrobić. Także kochani, dziękuję Wam pięknie za to, że byliście ze mną. Znów mogłam go, Was u siebie gościć. Cieszę się ogromnie. Mam nadzieję, że ten film, który dla Was przygotowałam dzisiaj, będzie też dla Was e, fajną inspiracją, taką, wiecie, odskocznią. Um, a ten vlog przyniesie Wam e, dużo ciekawych ujęć i też właśnie inspiracji. Dobrze, kochani, nie gadam, nie powtarzam się, przytulam Was jak zawsze bardzo mocno. Um, I co? Do następnego? Do następnego. Ciao!
We're all fading after all. In a forest we never see. We'll be sleeping, sleeping in. Oh, one day, all the love will somehow be gone.